Cześć, witaj serdecznie z tej strony Darek z Enlinado. Dziś nieco luźniejszy temat. Opowiem Ci o takim kraju jak Włochy i na koniec zobaczysz, co to ma wspólnego z językiem angielskim i jaką lekcję możesz wyciągnąć, jeśli chodzi o język angielski, przede wszystkim o podejście do komunikacji. Kilka lat temu byłem na wycieczce we Włoszech, nie znałem, nie znam też języka włoskiego i z tego co wiem, panuje taka powszechna opinia, że Włosi niezbyt chętnie mówią po angielsku, że też nie znają tego języka, więc tak naprawdę nie spodziewałem się tam jakiejś konwersacji, jakichś rozmów, no ale myślę sobie w jakichś sytuacjach kryzysowych, no z pewnością jakoś się dogadamy. I na taką sytuację kryzysową nie trzeba było długo czekać, bo tak naprawdę tuż po przyjeździe okazało się, że z sufitu naszych znajomych, którzy przyjechali z nami, kapie woda. Tak po prostu cieknie woda, kap, kap. Jakby tego było mało, ona kapała sobie na taki stolik z lampką, lampką podpiętą zresztą do prądu. Na nikim nie robiło to wielkiego wrażenia, jeśli chodzi o obsługę hotelową. Mam nawet wrażenie, że byli trochę zdziwieni, że w ogóle zgłaszamy coś takiego. Może wy też macie jakieś ciekawe historie z wycieczek do tych europejskich krajów, koniecznie podziel się tym w komentarzu. No więc wtedy ja, dumny, młody człowiek, znający język angielski, postanowiłem pomóc moim znajomym rozwiązać tę sprawę szybciej. Więc poszliśmy na recepcję i staram się wyartykułować w języku angielskim, co się dzieje w pokoju moich znajomych. Moja rozmówczyni, pani na recepcji w wieku 20 paru lat, dała mi do zrozumienia, że nie zna angielskiego, że nie mówi po angielsku. Byłem trochę zdziwiony. Był to hotel trzygwiazdkowy, może nie był jakiś super prestiżowy i renomowany, ale jednak, no wiecie, turyści z różnych części świata, do czegoś to chyba zobowiązuje. Warto by było znać przynajmniej kilka podstawowych zwrotów. Może wymagam zbyt wiele, ale jednak hotel to hotel. Ta dziewczyna na dźwięk angielskiego w ogóle stała się taka zawstydzona, taka zestresowana. No i ta dziewczyna wpadła na taki pomysł, tutaj naprawdę duży plus za kreatywność, wyjęła swój telefon i włączyła Google Translate, czyli tłumacza Google'a. Ona napisała jakieś zdanie po włosku, ja otrzymałem tłumaczenie po angielsku. I później ja zrobiłem to samo, napisałem po angielsku, ona otrzymała tłumaczenie po włosku. I tak z czasem, tak naprawdę zdanie po zdaniu, ona zaczęła od czasu do czasu tam wtrącać jakieś angielskie zwroty, zdania. Więc już nie chciało jej się pisać, więc odpowiedziała częściowo po angielsku, częściowo wygestykulowała. Jeszcze jedno zdanie, jeszcze jedno zdanie, coraz więcej tego angielskiego wplątywała. I pod koniec rozmowy okazało się, że tak naprawdę my w 90% rozmawiamy, może nie super płynnym angielskim, może czasem łamanym, może czasem gdzieś tam naokoło, ale ona była w stanie mimo wszystko bez większych problemów wyrazić to, co chce wyrazić, no i też rozumiała to, co ja do niej mówię. Zobacz, jaki tutaj wystąpił mechanizm. Tak naprawdę ten jej smartfon i ten Google Translate był dla niej takiego pewnego rodzaju zabezpieczeniem, takim poklepaniem po ramieniu. Spokojnie, widzisz, jesteś bezpieczna, teraz w razie czego masz tutaj pomoc. Ona na początku, za pierwszym razem tak się wystraszyła tego, że ktoś będzie do niej mówił po angielsku, że od razu założyła, nie dogadam się, zamknęła się na całą konwersację. I teraz pomyśl sobie, jak bardzo często wygląda to tak u ciebie, że ktoś na ulicy zaczepi cię Czy być może ktoś z Twoich znajomych powie do Ciebie coś po angielsku, czy być może no, jakakolwiek inna sytuacja, masz rozmowę kwalifikacyjną w języku angielskim i zakładasz, nic nie powiem, nic nie umiem, I don't speak English, na wszelki wypadek to powiem, że nie mówię po angielsku, żeby ktoś do mnie nie mówił. Nieważne, że chodzę wiele lat do szkoły językowej, że uczyłem się w szkole przez wiele lat, że samemu naprawdę bardzo dużo rozumiem z materiałów wideo czy z tekstu czytanego, ale ja nie mówię po angielsku, na wszelki wypadek, żeby nikt ze mną nie rozmawiał. I dokładnie właśnie taki sam mechanizm wystąpił u tej dziewczyny z recepcji. I teraz dla kontrastu inna sytuacja, która po prostu powinna być dla Ciebie super inspiracją, też we Włoszech, kilkaset metrów dalej od tego hotelu. Zawsze miej to z tyłu głowy. Ta historia jest naprawdę wesoła, ale ona pokazuje, jakie można mieć odmienne podejście do angielskiego. Prawdopodobnie było to nawet chyba tego samego dnia. Ogólnie w tej okolicy, wszędzie gdzie żeśmy chodzili, to raczej nikt nie mówił po angielsku. Gdy staraliśmy się dowiedzieć na ulicy o to, gdzie tutaj można zjeść dobrą pizzę, no bo wiecie, Włochy pizza, co wcale nie było takie łatwe, ponieważ w godzinach, kiedy my żeśmy chcieli coś zjeść, trwała siesta, czyli taka totalna przerwa. I gdy tak pytaliśmy na przykład przechodniów, to każdy dawał nam do zrozumienia no English, we don't speak English. I w ogóle ludzie, gdy słyszeli angielski, ignorowali nas, najlepiej by uciekli gdzieś. I tak wędrując po tym miasteczku, spotkaliśmy pewien sklep. I na tym sklepie był dumny napis We speak English. Prawdopodobnie sprzedawca tego sklepu dostrzegł pewną zależność, że skoro nikt nie mówi po angielsku, to może ja będę mówił po angielsku i będzie to przyciągać tych turystów. Czyli to We speak English i faktycznie zadziałało. Pomyśleliśmy, w końcu ktoś tutaj w tej okolicy mówi po angielsku, w końcu się dogadamy, być może wypytamy o więcej rzeczy. Więc wchodzimy do tego sklepu i tam były takie włoskie napoje, charakterystyczne, wiecie, dla Włoch napoje. Czerwone, słodkie, wytrawne. Wiesz, o co mi chodzi. I pytam tego sprzedawcy po angielsku, który ten napój pan poleca? Jego odpowiedź brzmiała tak. Wskazał na jeden napój, powiedział wskazał na drugi napój i powiedział coś w stylu. I informacja doskonale została przekazana, który z tych napojów jest mocniejszy, to znaczy bardziej smaczny. Widzisz teraz kontrast w podejściu tych dwóch osób? Pierwsza osoba totalnie bała się angielskiego, umiejąc go na całkiem dobrym poziomie. Druga osoba, nie umiejąc w ogóle angielskiego, stwierdziła, po co mi jakieś tam słowa czy zwroty, skoro ja mogę się dogadać niewerbalnie. I mimo wszystko z tych dwóch osób ja bym wolał mieć podejście tej drugiej osoby. Czyli jestem wyluzowany, jeśli chodzi o naukę języków, po prostu to, co umiem, to umiem, to, co będę w stanie, to przekażę, a resztę sobie jakoś dopowiem, resztę gdzieś tam okrężną drogą przekażę. I okazało się, że na szczęście takich właśnie pozytywnych Włochów było tam więcej, bo później wynajmowaliśmy na przykład auto i naturalnie zapytałem, czy ten samochód ma jakieś ubezpieczenie. Po angielsku ubezpieczenie insurance. Prawdopodobnie po włosku będzie to coś w stylu insuranza, czy jakoś tak. Więc mój rozmówca zrozumiał, o co chodzi. I jak mi odpowiedział? Krzyk, okej, pum.
Rozumiesz, co mi powiedział? Czyli jeśli samochód gdzieś tam się zarysuje, to nawet się tym nie trzeba przejmować, ale jeśli byłaby stłuczka, no to trzeba do niego zadzwonić. Informacja została przekazana. Ktoś może powiedzieć, to po co w ogóle uczyć się języków, skoro w taki sposób jesteśmy się dogadać w stanie wszędzie? No pewnie w podstawowych sytuacjach faktycznie tak by było, że wiele rzeczy jesteśmy w stanie przekazać niewerbalnie, bez znajomości słów. Natomiast ja bym miał takie podejście, że warto być luzakiem, jeśli chodzi o języki, ale warto też mimo wszystko się uczyć, no bo gdybyśmy chcieli porozmawiać na nieco poważniejsze tematy, przekazać nieco więcej detali i szczegółów, to wtedy już jakieś słowa jednak by się przydały. Tym bardziej przez telefon. Znacznie trudniej wytłumaczyłbym mu, że mam stłuczkę powiedzmy na takiej i takiej ulicy i że na przykład zderzyłem się z motocyklem, pewnie też by się to dało przekazać, niż gdybym znał włoski lub gdyby on znał angielski, czy też polski. Więc pamiętaj i zawsze miej to z tyłu głowy. Nie bój się języków, nie bój się komunikacji, nie bój się rozmowy z ludźmi, bo informacje tak czy inaczej z pewnością będziesz w stanie przekazać. Im więcej słów i zwrotów to przede wszystkim znasz, tym łatwiej będzie Ci się komunikować i tym luźniej przekażesz tę informację, tym swobodniej będziesz się po prostu czuć. Daj mi znać, jak Ty oceniasz tę historię i jakie jest Twoje podejście do komunikacji z ludźmi. Jeżeli te historie Cię zainspirowały, to koniecznie też mi daj znać w taki sposób. No i bardzo Cię proszę o przekazanie tego materiału, o udostępnienie go znajomym, bo wierzę, że ich też zainspirują te historie, być może rozbawią, być może też w jakiś sposób pozwolą spojrzeć inaczej na angielski. Natomiast mi da to także możliwość dotarcia do większej grupy osób, do zainspirowania większej grupy osób i do zwiększenia zasięgów tego materiału, za co Ci serdecznie dziękuję. Pozdrawiam Cię gorąco, zobacz też inne moje materiały, które są dostępne na moich mediach społecznościowych. Widzimy się już niebawem w kolejnym. Cześć!